Cześć, z tej strony Creeper i witam Was na kanale WrestleGoal. Dzisiaj porozmawiamy sobie o newsach ze świata piłki. Kilka jest nowszych i są też takie, o których słyszeli nieliczni. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy Was nie ominęły. Pamiętajcie, że jeżeli z moją opinią się zgadzać nie będziecie, to piszcie na dole w komentarzach. Podyskutujemy sobie na dany temat. Z czym się będziecie nie zgadzać lub chcecie coś od siebie dodać, piszcie na dole w komentarzu. Bez zbędnego przedłużenia, przejdźmy do odcinka. Przejdźmy na początku do wiadomości, która nie spodoba się polskim kibicom. Pululu dostaje kolejne oferty z top pięciu lig. Na początku było to włoskie Udinese, teraz jest to hiszpańskie Rayo Vallecano. Wszystko byłoby dobre, gdyby nie oferta, którą proponują Hiszpanie za napastnika, a jest to kwota trzech milionów euro, co jest na pewno kuriozalną kwotą za tego piłkarza. A Jagiellonia chce co najmniej pięciu milionów, co jest oczywiste, no, za takiego piłkarza, który naprawdę dobrze sobie radzi w lidze konferencji, w lidze sobie dobrze radzi. I czy trzy miliony to nie była przesada? Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, dla mnie to jest za mała kwota jak na niego. I te pięć milionów to już powinni na niego zapłacić. Powinni. Czy dostaniemy kolejne informacje? Może jakiś większy klub się zgłosi po Pululu? Tego dowiemy się pewnie za kilka dni. O sytuacji Realu Madryt nie trzeba nic mówić. Co chwilę spływają kolejne informacje na temat czy to zwolnienia Ancelottiego, czy jego następcy. Ancelotti w tym sezonie no po prostu to jest jedna w jedna klapa. Sorry, ale ja go w tym sezonie oglądać nie mogę. Czy to jest wina drużyny, czy to jest wina taktyki, czy po prostu braku pomysłów jak w reprezentacji Polski. Można jakkolwiek spekulować, co jest przyczyną takiej słabej gry Realu Madryt. Jednak co możemy powiedzieć, to już to, że mamy, można powiedzieć, klepniętego następcę. Nie będzie nikt inny jak Xabi Alonso. Wcześniej Sky Sports Deutschland pisało o kwocie piętnastu do dwudziestu milionów euro. Jednak Hiszpanie informują, że Real będzie musiał zapłacić tylko osiem milionów za hiszpańskiego trenera. To, co robił w poprzednim sezonie, nie licząc tego, bo tutaj jest zjazd, wiadomo, nie zawsze trzeba być na tym pierwszym miejscu i pewnie już Leverkusen tytułu Niemiec nie zdobędzie. Szkoda. Ale przynajmniej walczą i to jest plus. Jak poradzi sobie Xabi Alonso w Realu Madryt? Możecie napisać w komentarzu. Może to będzie ciekawa wtedy rywalizacja Barcelona Flicka kontra Real Madryt Xabiego Alonso.
Teraz czas na informację, która będzie idealna dla kibiców pierwszej Ligi Polskiej. Trener L K S Łódź Ariel Galeano zwolniony po niecałych dwóch miesiącach. dwudziestego piątego lutego przyszedł do L K S-u, a dwudziestego czwartego kwietnia został zwolniony z roli trenera. W ciągu tych niecałych dwóch miesięcy rozegrał osiem meczy, zdobył dwa zwycięstwa, dwa remisy i cztery porażki. Jeżeli jest ktoś, kto kibicuje L K S Łódź, to napiszcie w komentarzu, czy to chodziło o całe występy, czy to chodziły o jakieś konflikty w szatni. Napiszcie w komentarzu. Nie zagłębiałem się w tą całą historię, ale jak usłyszałem to, to musiałem dodać to do tego odcinka. Przejdziemy sobie teraz do Arabii Saudyjskiej, ponieważ tam są jeszcze większe jaja. Jak co roku wiadomo, Arabia Saudyjska szykuje ogromne pieniądze na wydatki. Czy to kupienie młodych zawodników, czy starszych za wysokie półki. Jednak dwudziestego trzeciego kwietnia dostaliśmy ciekawą ofertę. Al-Hilal chce sprowadzić Rafinhę w letnim okienku transferowym, oferując mu umowę czteroletnią z wynagrodzeniem na poziomie pięćdziesięciu milionów euro i dla Barcelony za kwotę transferową byłaby sto milionów euro za Rafinhę. Klub jeszcze to rozmyśla, ale Rafinha na ten moment chce zostać w Blaugranie. Wiadomo, jeszcze w tamtym sezonie można było mówić, że może odejść, może odejść, bo jego poprzedni sezon był tragiczny. Teraz sto milionów euro za niego, jak jest warty osiemdziesiąt trzy czy coś takiego, no jest to jednak kpina. Kiedyś padły informacje, że, że za Pedriego chce być rekordowy miliard i nie, to nie jest żart. Była taka oferta za Pedriego, ale widać, że odrzucili tą ofertę. Czy sto milionów byłoby dobrą, jakkolwiek tutaj kwotą dla Barcelony, żeby się zgodzić i sprzedać i wszystkie pieniądze wpłacić na rozbudowę stadionu, a może na rozbudowę drużyny, ale pewnie znając to będziemy sięgać po piłkarzy, którym kończą się kontrakty i podpisywać ich za darmo, co, co oczywiście nie jest złą informacją, wiadomo, to jest jednak plus dla drużyny, ale no te sto milionów to jest moim zdaniem za niska kwota za Rafinhę. Ale możecie dać swoje opinie na dole w komentarzach, co sądzicie na temat oferty Arabii Saudyjskiej i dzięki Bogu, że jest to Al-Hilal, a nie Al-Nasr. No bo gdzie oni by go wsadzili? Na S P O by go wsadzili i podawałby piłki Ronaldo? No nie, ta liga to już po prostu jest kompromitacja. No i główna część tego odcinka, czyli informacja, że Jamie Vardy po tym sezonie opuści Leicester City. Człowiek legenda, niedoceniany napastnik Anglii. Ludzie na pewno nie będą znali go z gry w reprezentacji, ale w Leicester zrobił bardzo dużo dla klubu. Czy to prowokacja drużyn, czy nawet słynne już kiedyś zniszczenie flagi L G B T.
Jamie Vardy rozegrał trzysta trzydzieści osiem spotkań, strzelił sto czterdzieści trzy bramki, zanotował czterdzieści osiem asyst i zagrał dwadzieścia sześć tysięcy dwieście trzydzieści osiem minut na boisku. trzynaście lat w Leicester i opuszczenie, no wielka strata dla Leicester, ale mówił sam, że to jest dla niego już wstyd. Cały jego sezon no, już wygląda słabo. Jeszcze poprzedni sezon w Premier League jak grali. trzydzieści siedem spotkań, trzy gole i cztery asysty. Teraz trzydzieści jeden meczy, siedem goli i trzy asysty, ale no Jamie Vardy nie jest zadowolony z tego wyniku. Tyle, ile on zrobił dla tego klubu, to jest naprawdę niesamowite. Pewnie będzie w gablotach legend całego klubu, bo być królem strzelców w dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym wygrać Premier League z Leicester, co było chyba największym szokiem Premier League w historii, nie licząc jeszcze słynnego Balotelli Aguero, ale to już wiadomo historia. Zwyciężenie Super Cupa, F A Cupa i dwa razy promocja do Premier League. Szkoda Jamiego, ale już no jego wiek robi swoje. Już trzydzieści osiem lat na karku. Co dalej dla Jamiego Vardy'ego? Czy odejdzie i pójdzie do jakiejś innej drużyny? Ja bym najlepiej to zrobił, to zakończył karierę. No trzydzieści osiem lat to już taki jest wiek, żeby już zakończyć tą przygodę z piłką. Ale jeżeli chce grać, to niech gra. Ronaldo ma czterdzieści lat i dalej gra. Piszcie w komentarzu, co waszym zdaniem powinien zrobić Jamie Vardy, czy przejść na emeryturę, a może waszym zdaniem powinien pójść do jakiegoś innego klubu. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, co sądzicie na temat transferu Pululu, zwolnieniu trenera L K S Łódź, czy nawet odejście Vardy'ego z Leicester City. Ciekawe tematy i przypomnę, piszcie na dole w komentarzu wasze opinie na dany temat. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!